Dzień dobry, panowie. Can I say dzień dobry, panowie? Dzień dobry, panowie. <laughs> Dzień dobry.
No, jestem bardzo zadowolony, oczywiście. E, myślę, że to było e, naj, naj, najlepszy start możliwy dla, dla nas. E, jestem, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Są dwa rzeczy bardzo, bardzo ważne dla mnie. To jest, e, że kibiców e, mogą świętować e, pierwsze zwycięstwo. E, I druga rzecz to jest, jak grał e, Mo. E, to było imponujące i jestem, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy i dumny, że on dostał M V P dzisiaj i, i jak on atakował, jak on e, serwował, to, to, to potrzebujemy i ja e, mam nadzieję, że e, on, on będzie grał e, dalej.
Yeah, uh, what, what we needed, because uh, it's a start at home. It's really important, you know, like to, to, to make our house and, and to say, okay, we will play like this, this, uh, this season. And it was a little bit special because we didn't know how it was going to be with the, the public, and like first game for me at home and with public, so I didn't know if it was go- going to be like loud and everything. I was a little bit excited about this, but now I'm really happy. The atmosphere and the fans still there, and uh, I heard a lot about this before, so I'm happy to see it now, even in this condition. And the team was playing really good, and that's really important.
Spodziewałem się, że to będzie na pewno ciężki i emocjonujący mecz. No niestety z emocjonującego tutaj niewiele było, bo generalnie pełna kontrola Jastrzębia w tym spotkaniu. I nie za bardzo mieliśmy argumenty, żeby się, żeby się postawić. Z tego, co widziałem jakieś mecze, mecze Jastrzębian, był to ich zdecydowanie najlepszy mecz, który widziałem przez, przez te wszystkie turnieje towarzyskie, czy w Zawierciu, czy, czy, czy w Superpucharze, zdecydowanie najlepszy, bardzo równy mecz, wszyscy dołożyli cegiełkę, także, także chapeau bas, takie, tak grające Jastrzębie, jestem przekonany, że będzie groźne, groźne dla wszystkich.
W sumie wszyscy potrzebujemy. To, to jest, co mówiliśmy przed sezonem, że wszyscy są ważne. I już widzieliśmy tydzień temu Rafał grał bardzo fajnie dzisiaj, to był Yacine. I no, mamy, mamy, mamy dużą jakość drużyny i, i będzie, będzie bardzo ważne.
Exactly, and, uh, and to build the team also in, uh, on the long term, um, because we have really good quality at practice, uh, and we have two great setters, two great opposites, and, uh, and four uh, everywhere, also in middle, like Michał Salaka, Shalacha, and uh, Gumish pushing a lot. So it's, it's really interesting, and, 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 and this way, Luke Reynolds uh, have a lot of uh, choice, and that's good. Yeah, to keep the best players for the best uh, day, and that's important, and that's good for everyday practice and for the games for sure.
Przyjęcie bardzo dobre w zespole z Jastrzębia, to na pewno u nas słabsza zagrywka, nawet jak coś strzeliliśmy, to wszystko się odbijało, Lukas miał perfekcyjne przyjęcie, mógł się bawić. No i dzisiaj pierwszy raz chyba Mohamed El Haddadi tak się dobrze zaprezentował, że naprawdę tak jak chyba wszyscy się spodziewałem, że będzie grał, więc na pewno zasłużona nagroda, ale mówię, kolektywnie bardzo dobry mecz całego zespołu, wszyscy dołożyli, także, także no, dzisiaj ciężko było tutaj w ogóle mieć jakiś, jakikolwiek punkt zaczepienia w tym meczu.
Ja generalnie nie chcę e, pogadać za, za dużo na, na rywala, ale oczywiście e, e, osobiście też e, oczekiwałem trochę, trochę więcej, e, ale przede wszystkim jestem szczęśliwy, jak graliśmy.
We, we experienced here the, the friendly games uh, without public. It's, it's difficult to play in this condition. We need this. Uh, uh, I mean, the team even more because they are used to have this, this atmosphere here. And, and even for me, for my first experience, I was really happy to see this, uh, kind of green wall. And I'm happy to have this atmosphere, and I hope we'll have it every day, every, every game, home game. Yeah. Thank you, dziękuję bardzo.
Jest to pierwszy mecz, jesteśmy nowym zespołem, od razu jakby na dzień dobry trafiliśmy na drużynę, która jest drużyną poukładaną, drużyną, która już któryś tam sezon z sobą w jakimś schemacie funkcjonuje z, z niezłym skutkiem. Tak więc na pewno ciężki mecz jako, jako, jako pierwszy mecz, tak? Na pewno wolelibyśmy, żeby pierwszy mecz odbył się w Gdańsku, weszlibyśmy z Gdańskiem u nas, weszlibyśmy w, ten, w tą ligę jakoś troszeczkę łagodniej, a tak jak to się mówi, taki bokserski gong na dzień dobry, no i trzeba się, trzeba się, trzeba się otrząsnąć i yy, trenować dalej, pracować dalej, bo mówię, jest to pierwszy mecz. Myślę, że my z meczu na mecz będziemy, będziemy coraz lepsi, coraz groźniejsi dla, dla rywali.
Everyone, we are waiting for you for the tournament, for the Champions League. We're playing next week from Tuesday to Thursday. Uh, we count on you. I hope you will come in a good number. See you, see you.
Tak, to wszystko. <laughs> Nie, nie masz rację.